Każdy, kogo kiedykolwiek polizał kot, pamięta na pewno, jak szorstki jest jego język. Dlaczego tak słodkie, miękkie stworzenia mają język jak tarka do warzyw? Sprawdźmy to. Za szorstkość języka odpowiada rząd brodawek mających formę kolców skierowanych ku tyłowi, czyli do wnętrza jamy ustnej. Każdy kolec zbudowany jest z tego samego budulca, z którego stworzone są ludzkie paznokcie, czyli z keratyny. Pokryta brodawkami, szorstka część języka kota jest świetna, jeśli z sierści trzeba usunąć zabrudzenia. Sprawdzi się do zdejmowania z włosów kurzu, a także innych zanieczyszczeń. Co więcej, działa też podobnie jak szczotka, wyciągając martwy włos z okrywy. Język kota jest stale wilgotny. W efekcie regularne lizanie sprawia, że sierść jest nawilżona, a ciało lekko obniża swoją temperaturę. Szczególnie dobrze sprawdza się to przy upałach. Warto zaznaczyć, że nadmierne lizanie zawsze powinno nas zaalarmować. Jeśli kot liże się bardzo intensywnie, do tego stopnia, że pojawiają się przerzedzenia sierści, a skóra jest zaczerwieniona i uszkodzona, pora na wizytę u lekarza. Koci język służy mruczkowi również do picia. Jest długi, giętki i bardzo sprawny, dlatego ułatwia nabieranie wody. Kot wygina język w charakterystyczny sposób, a następnie zanurza w płynie i szybko wciąga do pyszczka. To niezawodna metoda, przy której najsprawniejsze koty nie uronią nawet jednej kropli. Nie zapominajmy, że koty to drapieżniki. Kolczaste brodawki doskonale nadają się do wylizywania upolowanego pożywienia, co pozwala na oddzielanie mięsa od kości. To ułatwia proces jedzenia.